No siema, tu wasz ulubiony hejter Apex Legends, czyli Misiecon, a dzisiaj przygotowałem wam kilka ciekawych newsów dotyczących przyszłości wiadomo kogo. Strzelcie łapę w górę i lecimy z odcinkiem. Aha, i mam Instagrama, wejdźcie na Insta, tam zawsze dowiadujecie się o filmach i streamach, tego polecam mnie tam po prostu śledzić. Wyciekła ciekawa grafika dotycząca Apexa i prawdopodobnie następnej postaci. Jeśli możecie tutaj zobaczyć, to mamy chińskie litery i jest to przetłumaczenie według Google Lens na zgadnij kim jestem. Czyli mamy tutaj mm, takie zaproszenie graczy, żeby po prostu była taka zgaduj zgadula. No i na podstawie tych ostatnich przecieków, o których wspominałem w poprzednich odcinkach, wiemy, że po tej sylwetce możemy wywnioskować, że to jest najnowsza legenda, która dojdzie do Apex Legends Mobile, czyli D J Nebula, ewentualnie Rhapsody. Takie są przecieki dotyczące tej legendy. Mamy tutaj na ramieniu tego pieska, robopieska albo taki piesek głośnik, ciężko to określić. Jest to jej ult, jest to jej atrybut. Prawdopodobnie dzięki tej umiejętności będziemy mogli ogłuszać przeciwników i cała legenda będzie dotyczyła raczej takich umiejętności dźwiękowych, sonicznych. Będziemy prawdopodobnie mogli ogłuszać ludzi. Nie wiadomo, jaka jest pasywka czy tactical, ale prawdopodobnie możemy się spodziewać czegoś, co będzie związane z dźwiękiem. Czy będziemy mogli lepiej słyszeć wrogów, wskazywać ich łatwiej na podstawie jakichś kroków. Przypuszczam, że coś takiego może zostać dodane, tak samo gdzieś tam właśnie z jej pasywką. Dlatego wygląda to dosyć ciekawie, ale mam pewne zastrzeżenia, bo jeśli Apex Mobile będzie miał więcej legend ekskluzywnych niż zwykły, no to będzie to troszeczkę, uważam, nie na miejscu, może nietaktowne, ale rozumiem taki zamysł, bo prawdopodobnie w Apex Mobile będzie grało więcej osób na urządzeniach mobilnych z krajów azjatyckich i tam prawdopodobnie te rynki będzie trzeba bardziej zachęcać, żeby właśnie spróbować Apex Mobile. Myślę, że Mobile aż tak dobrze się nie przyjął tutaj w Stanach czy w Europie i stąd też Mobile pewnie będzie troszeczkę bardziej odrębną wersją niż zwykły taki oryginalny Apex. I właśnie teraz wyciekła taka fajna grafika, znaczy to nie jest wyciek grafiki, ale bardziej grafika przedstawiająca dany wyciek, jakie legendy trafią do Apex Mobile i te z Apex H D, czyli H D, czyli tego zwykłego Apexa, to będą Watson, Crypto, Horizon, Valkyria, Seer, Rampart, Revenant. Paru brakuje, ale na pewno tutaj zostaną dodane w niedalekiej przyszłości i widzę, że Apex Mobile jest nieco bardziej aktywny, jeśli chodzi o content, no ale wiadomo, że tutaj nie trzeba aż tyle tego contentu, jakby pa- nie patrzeć, wymyślać z racji tego, że on istnieje w oryginalnej wersji. No i tutaj pewnie legendy będą wychodziły nieco szybciej, Ale co warto tutaj zwrócić uwagę, to na to, że mamy tutaj taką rubrykę jak Mobile Exclusive Legends i mamy tutaj listę kilku postaci. Pierwsza to jest D J A K A Rhapsody, czyli po prostu ta D J Nebula, czyli ta z grafiki. Ale jak dalej się przyjrzymy, to mamy aż jeszcze pięć kolejnych pozycji. I tak jak w ostatnich e, odcinkach Apex mówiłem, że fajnie jak będą dodawane nowe legendy, których nie będzie w oryginale, ale mm, czy to nie zmierza po prostu w jakiś taki nieco bardziej rozwinięty koncept, który nie będzie się mimo wszystko kleił? No bo zobaczcie na to. Mamy teraz y, Spider, Amphir, Monkey King, Botanist i Seeker mm, z legend tutaj wymienionych, które gdzieś tam mogą już być w produkcji. Uważam, że powinny one zostać gdzieś tam dodane w przyszłości też do Apexa, ale prawdopodobnie patrząc po tym, jak na przykład wygląda Fade, szansa na to, że tyle nowych legend zostanie wprowadzonych gdzieś do zwykłego Apexa, co są, uważam, coraz mniejsze, zwłaszcza że twórcy nie wiedzą, czy Fade na pewno mm, trafi do wersji H D. Prawdopodobnie tak, ale to mówimy o jakiejś dalszej przyszłości. No i teraz przyglądając się oczywiście tym legendom, D J już mamy omówione, ale mamy na przykład Spider, czyli coś pewnie będzie związane z sieciami pajęczymi, wspinaniem się, przyklejeniem być może do ścian. Jakby nie patrzeć, mamy Revenanta, który może się wz-, wyżej wspinać, to Spider może być legendą, dzięki której za pomocą pasywki może się przykleić na przykład do ściany. To by było spoko, bo mamy dużo takich elementów na mapie, gdzie, gdzie możemy się po prostu gdzieś przyczepić, gdzieś się wspinać, a tutaj za pomocą Spider byśmy mogli właśnie się zawiesić na jakiejś linie. Do tego by mogła strzelać pewnie jakimiś pajęczymi sieciami, które mogą blokować na chwilę na przykład możliwość chociażby ruchu albo mm, oddania strzału, bo mamy na przykład zasieciowane, nazwijmy to, e, ręce. Prawdopodobnie coś takiego mm, będzie mm, ta postać tutaj mm, miała do dyspozycji. Być może też jakaś mieszanka umiejętności Pathfindera, że będzie można strzelać jakąś liną, biegać po tej linie. Ciężko mi tutaj właśnie jest wywnioskować, ponieważ mamy właśnie takiego Revenanta czy Pathfindera, które takie umiejętności Spidermana gdzieś tam posiadają, no ale prawdopodobnie tutaj coś twórcy jeszcze wymyślą. Mamy także Monkey King, Amphir, Botanist i Seeker. Monkey King brzmi dosyć ciekawie, bo to jest chyba taka pierwsza nazwa, która jest mało, nazwijmy to, oryginalna. Twórcy próbują zawsze używać jakichś takich bardziej, nazwijmy to, wybajerzonych nazw, a tutaj troszeczkę to odbiega. Rozumiem, że to jest faza konceptowa, ale brzmi to ciekawie. Prawdopodobnie może być to jakaś legenda nastawiona na siłę, na jakieś szturmowanie, coś co miałby mieć kiedyś Forge, który wiadomo zginął z rąk, z rąk Revenanta. Botanist, Botanist, jak sama nazwa wskazuje, będzie dotyczył prawdopodobnie rzeczy związanych z botaniką, czyli jakieś może tworzenie struktur z drzew, jakichś kwiatów, może jakieś toksyczne kwiaty, jakieś pnącza, którymi możemy zaplątać wrogów, ich na chwilę powiedzmy więzić. Seeker, który mógłby na przykład też dostrzegać, no bo sama nazwa już wskazuje, że to pewnie będzie postać jakaś zwiadowcza, a słowo Amphir możemy tłumaczyć bezpośrednio na amper, czyli coś związane z prądem, a jest to nic innego jak jednostka natężenia prądu elektrycznego. Tylko mam tutaj mały zgrzyt, no bo wiadomo, kto taką legendą jest już w Apexie, czyli Watson, która jest po prostu otoczona tym całym światem elektryczności, więc tutaj też by to się mogło gryźć, ale mam nadzieję, że jest jakaś na górze kontrola, mimo wszystko taka jakościowa, żeby postacie nie były zbyt, nazwijmy to, cukierkowe i żeby wpisywały się w ten świat Apexa. Może za parę lat one trafią też do zwykłego Apex Legends na komputery i konsole, zatem zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Warto też wspomnieć o tym, że już oficjalnie można mówić o Kings Canyonie, a dokładnie modyfikacji, że wróci Skull Canyon. Jeśli pamiętacie, to był taki koncept, taki przeciek, gdzie mogliśmy zauważyć, że został odbudowany już w jakiejś części i miałby trafić w przyszłych sezonach. I czternasty sezon na dziewięćdziesiąt procent będzie się opierał właśnie o tę mapę. Zatem jeden z ulubionych spotów graczy może mieć szansę na powrót na legendarny skok na Skulltown, tak jak w pierwszych sezonach. Te gazety, które tutaj właśnie widzimy, są z nowego spota Lifeline. No i twórcy nie bez powodu oczywiście to dodali. Mamy tam podpis Say hello to Kings Canyon's New Relic. No i dzięki temu mamy raczej informację, że to nie będzie ten kanion, który znamy ze starych, dobrych czasów, ponieważ będzie to po prostu ta wersja zmodyfikowana, odbudowana, bez tych wysokich budynków, zwłaszcza że te przecieki były dosyć autentyczne, no i w miejscu, gdzie miasto czaszek było, powróci ono, ale w nieco zmodyfikowanej formie, więc raczej nie liczyłbym na to, co znamy z pierwszych sezonów. I na koniec zostawiam ciekawą informację na temat nowych monsterków Apex. Mianowicie te prawdopodobnie powrócą w nieco innej szacie graficznej. Możemy być przekonani, że to znowu będą monstery podstawowe oraz białe, te, które dobrze znamy z poprzednich rzutów. Co ciekawe, mamy fajną informację, że kody będą aktywne od pierwszego września do końca grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to znaczy rozumiem to przez to, że będą one gdzieś tam w obrocie, te nowe monsterki, a kody będą aktywne do ich wpisania spod zawleczki do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli analogiczna sytuacja jak teraz była na przełomie poprzedniego i aktualnego roku. Czyli prawdopodobnie będziemy mieli do dyspozycji nowe skórki tematyczne, nawiązujące właśnie do kolaboracji między Apex a Monster. Ciekawie się zapowiada, mam nadzieję, że itemki będą nieco bardziej oryginalne od poprzednich, zatem dajcie znać od razu na kanale, jak będziecie widzieć te monstery w sklepach. Pewnie też będzie mała obsówka, ale myślę, że gdzieś na przestrzeni września czy października już znajdziemy je w sklepach. To na tyle w tym odcinku, dzięki wielkie za uwagę, elo!